Witajcie, chwała Bogu. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony ekumenii. Ekumenia to droga do piekła. Dokładnie tak jak jest w tytule, dokładnie tak jest. Dlaczego tak jest? Dlaczego pozornie wyglądająca próba połączenia wspólnych starań, wspólnych spotkań, tak zwanych ekumenicznych spotkań, które mają za zadanie propagować tolerancję, które bardzo często są wspólnymi modlitwami, są drogą do piekła. Dlaczego tak jest? No, będziemy o tym właśnie dzisiaj rozmawiać. Wytłumaczę wam, jak szatan w pięknym opakowaniu truje nas. Truje nas po prostu dwutlenkiem węgla. Jak się w pewnym momencie nie otrząchniemy i nie zorientujemy, co się stało, nie odetniemy, nie przetniemy, nie odetniemy dopływ tej trucizny i nie otworzymy okien na rozcież, wpuszczając świeży tlen, świeże powietrze w postaci zdrowej, prawdziwej nauki biblijnej, to zginiemy. Będziemy odłączeni od Pana Boga po wsze czasy. Pamiętacie jak, nie wiem, może niektórzy nie pamiętają, może niektórzy pamiętają, jak Karol Wojtyła, Jan Paweł II poniekąd zwany, spotykał się, szczególnie to jedno takie wielkie spotkanie było wielkie w sensie rozgłosu, te spotkanie, które Jan Paweł II miał z wyznawcami innych wiar. Razem się modlili się razem z... Jan Paweł II modlił się razem z Dalaj Lamą. Dalaj Lama się modlił do swoich bożków, no nie do Pana Jezusa przecież, prawda, nie do Boga naszego, nie do Boga Abrahama, Izaaka i Jakuba, tylko do swojego bożka jakiegoś tam modlił się, nie wiem, do Buddy, nie do Buddy, nie wiem, do kogo on się tam modli, nie interesuje mnie to, w każdym razie, nie wiem, czy pamiętacie to, czy pamiętacie, tam był Indianin, który był szamanem i jakieś wici palił i modlił się do innych bożków. Tam byli inni, którzy modlili się do innych bożków i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy pamiętacie to. To jest wszędzie na YouTube, możecie sobie wejść na YouTube, na Google, sprawdzić. To jest bardzo dobrze udokumentowane.
Powiem wam jedną rzecz. Nie wyobrażam sobie, wiedząc, że jest jeden Pan Bóg, jeden prawdziwy, nie ma dwóch bogów, trzech bogów, pięciu, 10, setek. Nie, jest jeden. Jeden Pan Bóg. Nie wyobrażam sobie, abym ja z kimś modlił się razem, ja do mojego Pana Boga, prawdziwego, jedynego, który wiem, że jest prawdziwym Bogiem, a ktoś obok mnie stał i modlił się razem ze mną, on do demona, do szatana, do demonów, do bożków, a ja do mojego prawdziwego Pana Boga. I nie wyobrażam sobie, abym ja milionom w publicznej telewizji, nieważne czy milionom, czy nawet lokalnie, setkom, tysiącom, wszystko jedno, dwóm, jednej osobie, obojętnie. Nie wyobrażam sobie, abym przesyłał wiadomość, że ja toleruję to, co ten człowiek robi. Ja, znając prawdziwego Boga, ja, znając prawdę, biblijną prawdę, nie wyobrażam sobie, żebym przesyłał taką wiadomość do kogokolwiek, że ja toleruję kogoś takiego, kto tak czyni. Ja tą osobę kocham, bo ona została stworzona przez Pana Boga, ale uczynki tej osoby i zwiedzenie, które z tego wypływa, jest szatańskie i ja muszę jako prawdziwy, zdrowy, biblijny chrześcijanin potępiać to. Muszę. Bo Pan Bóg, który jest w mojej Biblii, która jest Biblią taką samą jak każda inna, mówi: kocham grzeszników, kocham tych, którzy błądzą, ale nienawidzę ich uczynków, nienawidzę grzechu, który czynią. I my też musimy kochać ludzi, ale nienawidzieć tego zwiedzenia, nienawidzieć tego bałwochwalstwa, tego obrzydlistwa, które ci ludzie czynią. Przeczytam wam drugi list Pawła do Koryntian z 6 rozdziału. Bardzo krótko, parę wersetów. Wezwanie do zerwania z pogaństwem. Nie chodźcie w obcym jarzmie z niewiernymi, bo co ma wspólnego sprawiedliwość z nieprawością? Wiecie, co jest sprawiedliwość? Sprawiedliwość jest jedna. Jest Boża sprawiedliwość. Zawarta w Słowie Bożym. To jest Boża sprawiedliwość. Nie ma innej sprawiedliwości. Nie ma czegoś takiego jak ludzka sprawiedliwość. Ludzka sprawiedliwość musi być oparta na Słowie Bożym.
No ale wróćmy. Werset 14. Nie chodźcie w obcym jarzmie z niewiernymi, bo co ma wspólnego sprawiedliwość z nieprawością, albo jakaż społeczność między światłością a ciemnością? Albo jaka zgoda między Chrystusem a Belialem? Albo co za dział ma wierzący z niewierzącym? Ktoś powie, no tak, ale on też jest wierzący. Nie, nie jest wierzący. Jest niewierzący, bo gdyby był wierzący, to by wierzył w jednego prawdziwego Boga. W to, co on wierzy, to nie jest wiara, to jest zwiedzenie. Wiara jest tylko jedna i prawdziwa, zawarta w Piśmie Świętym, Słowie Bożym. To jest wiara. Więc nie przyjmuję argumentów, że Dalaj Lama też wierzy w Boga. Nie w mojego Boga wierzy. Wierzy w Bożka, podsuniętego przez szatana. Wierzy w demony. Wierzy w szatana, nie w Boga. I ustanawia demona, szatana, swoim Bogiem. W takiego Boga on wierzy, bo jest zwiedziony. Może inaczej zapytam. Jeżeli widzicie, że dom się pali, jest pożar, ktoś w tym domu jest, wejdziecie powiedzieć temu komuś, że jest pożar, żeby uciekał z tego domu? Czy powiecie mu, żeby usiadł w salonie i oglądał telewizję? To jest to samo. Tolerowanie odstępstwa i bałwochwalstwa, tolerowanie pogaństwa, to jest właśnie to. To jest właśnie zostawianie w salonie tych ludzi, którzy nie zdają sobie sprawy z tego, że dom się pali, że za chwilę zginą, że za chwilę się spalą razem z tym domem. To jest zostawianie ich w living room, czyli w salonie i mówienie im: it's okay. Enjoy your program, enjoy your show, watch TV, keep watching TV. Oglądaj dalej, oglądaj dalej telewizję, wszystko jest w porządku. To, co Jan Paweł II zrobił, Karol Wojtyła, modlił się razem z niewiernymi. Miał społeczność z niewiernymi, z ludźmi, którzy nie wierzą w prawdziwego Boga, którzy wierzą w demony i w szatana. I mówił do nich: my was tolerujemy, wszystko jest okej. Módlcie się dalej do tych swoich bożków. Módlcie się dalej do szatana, do demonów. Jest w porządku. Muzułmanie, módlcie się dalej do Mohameta, do swojego Allaha.
Powiecie, niektórzy powiedzą, no to jest ten sam Bóg. Nie, to nie jest ten sam Bóg. Mój Bóg mówi, będziesz miał tylko jedną żonę, będziesz miała tylko jednego męża. Mój Bóg mówi, nie zabijaj. Ich Bóg mówi, możesz mieć 12 żon i możesz zabijać. To nie jest mój Bóg. To jest inny Bóg. To jest Bóg tego świata, tak jak Pan Jezus powiedział. To jest Bóg tego świata, to jest szatan, to jest demon. To nie jest mój Bóg. My nie wierzymy w tego samego Boga. I zupełnie inną prawdę wyznajemy. Inną wiarę wyznajemy. Nie ma czegoś takiego jak tolerowanie wiary w demony i w szatana. Nie ma czegoś takiego dla prawdziwego chrześcijanina, który jest ewangeliczny, idzie z Ewangelią, podąża za Jezusem. Nie ma czegoś takiego. Żadna tolerancja nie istnieje. My musimy tych ludzi kochać. My musimy tych ludzi szanować. My musimy tych ludzi z szacunkiem, co? Ewangelizować. My musimy im mówić w tym palącym się domu, uciekaj z tego domu, bo się za chwilę spalisz razem z tym telewizorem i z tym salonem. Za chwilę się spalisz. Nie wiadomo, jak długo ci życia zostało, człowieku. Uciekaj z tego palącego się domu. Wyjdź do prawdy. Wyjdź, gdzie jest tlen, gdzie jest zdrowa nauka, gdzie jest Jezus Chrystus, gdzie jest Pan Bóg. Pan Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba. Zacznij czytać Słowo Boże. To jest nasz obowiązek. My nie możemy mieć społeczności z takimi ludźmi. My musimy ich ewangelizować. My musimy im mówić, gdzie jest prawda, a nie łączyć się z nimi, modlić się z nimi, tolerować ich grzech, w którym tkwią, w którym trwają. To jest prosta sprawa. To jest straszne zwiedzenie. Ekumenia to jest droga do piekła. To jest straszne zwiedzenie. Będę kontynuował. Albo jaka zgoda między Chrystusem a Baalem, Belialem? Albo co za dział ma wierzący z niewierzącym? Żaden. Jaki układ między świątynią Bożą a bałwanami? Żaden. Myśmy bowiem świątynią Boga żywego, jak powiedział Bóg. Paweł cytuje tutaj, apostoł Paweł cytuje. Zamieszkam w nich i będę się przechadzał pośród nich i będę Bogiem ich, a oni będą moim ludem. To są słowa Pana Boga. To są słowa Pana Boga ze Starego Testamentu.
Dlatego wyjdźcie spośród nich i odłączcie się, mówi Pan Bóg. I nieczystego się nie dotykajcie. To są słowa Pana Boga. I będę wam ojcem, a wy będziecie mi synami i córkami, mówi Pan Wszechmogący. Pan Bóg nakazuje nam odłączyć się, nie mieć nic wspólnego z bałwanami, z demoniczną religią, z uwielbieniem bałwanów, z uwielbieniem demonów, z uwielbieniem bożków, które szatan na złotym talerzu nam podstawia. To jest dane w ładnym opakowaniu nam, abyśmy my zostali zwiedzeni, abyśmy my zostali wtrąceni do tego jednego kotła, szatańskiego, demonicznego kotła wszystkich wiar, jedna religia światowa. Otwórzcie oczy, ludzie, popatrzcie, co się dzieje. <laughs> Do czego papież Franciszek namawia? Do jednej religii światowej. Jak może być jedna religia światowa? Jak? Jak? Z kim? Z ludźmi, którzy publicznie, otwarcie wielbią szatana? My mamy mieć z nimi razem jedną religię? Otwórzcie oczy, zastanówcie się. Ewangelia Świętego Jana, 14 rozdział. Od pierwszego wersetu do siódmego. Niechaj się nie trwoży serce wasze. Wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. To są słowa Pana Jezusa Chrystusa. W domu Ojca mojego jest wiele mieszkań. Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział. Idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście, gdzie ja jestem, i wy byli. I dokąd ja idę, wiecie i drogę znacie. Rzekł do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jakże możemy znać drogę? Tomasz nie wiedział, pytał się. Pan Jezus odpowiedział: Ja jestem drogą i prawdą i żywotem. Nikt, nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przeze mnie. Nie ma innej drogi.
Nie ma drogi przez Mohameda, nie ma drogi przez Buddę, nie ma drogi przez świętą krowę, nie ma drogi przez jakiekolwiek inne bożki, wierzenia, szamaństwo, współśniadanie, współdziałanie z opętanymi ludźmi, którzy wychwalają, uwielbiają inne bożki, innych bogów. Nie wiem, jak to nazwać. To przez małe b. Bóg jest tylko jeden, tak jak zaznaczyłem. Gdybyście byli mnie poznali i Ojca mojego byście znali. Odtąd go znacie i widzieliście go, bo widzieliście mnie. Pan Jezus Chrystus powiedział. Nie ma innej drogi, jest tylko droga jedna, przez Pana Jezusa Chrystusa. Wszelkie współdziałanie, wszelkie wspólne modlitwy ekumeniczne są zwiedzeniem niesamowitym. Nie dajcie się na to złapać, bo ekumenia wiedzie do piekła, to droga do piekła. To jest odstępstwo niesamowite. To jest zdrada Pana Jezusa Chrystusa. To jest zdrada. To jest odstępstwo. Nie dajcie się zwieść. Pamiętajcie o tym. Nie miejcie nic wspólnego z ludźmi, którzy wyznają, uwielbiają bożki innych bogów przez małe b, tak zwanych innych bogów, czyli tych, których Pan Bóg nienawidzi. Pan Bóg nienawidzi pogaństwa, Pan Bóg nienawidzi i nigdy nienawidził odstępstwa, braku lojalności. Pan Bóg jest zazdrosnym Bogiem, tak jak wiecie, prawda? W drugim przykazaniu. Pan Bóg jest Bogiem zazdrosnym. To On, Pan Bóg jedyny stworzył ludzi i to Pan Bóg jedyny, prawdziwy, Pan Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba jest prawdziwym Bogiem i to On nas stworzył. I On żąda, abyśmy my byli tylko i wyłącznie Jego własnością, żebyśmy Jemu służyli, nikomu innemu. I jedyny kontakt, jaki możemy mieć ze zwiedzonymi ludźmi, którzy wychwalają, uwielbiają demoniczne postacie tych tak zwanych bożków, jedyny kontakt, jaki z nimi możemy mieć, to tylko wtedy, jeżeli ich będziemy ewangelizować, jeżeli ich będziemy nauczać, jeżeli będziemy im głosić prawdziwą Ewangelię. To jest jedyny kontakt. Ja osobiście mam kontakt z takimi ludźmi tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ja im głoszę Słowo Boże z mojej Biblii, o moim Bogu, prawdziwym Bogu.
To wszystko. Także bardzo was proszę, nie wierzcie, nie bratajcie się z tymi, którzy składają hołd bałwanom. Nie bratajcie się z tymi, którzy są zwiedzeni. Uczcie ich, nauczajcie, czytajcie im Słowo Boże, módlcie się za nich, kochajcie ich, ale mówcie im, że jest pożar. Mówcie im, nawołujcie ich, żeby uciekali z płonącego domu, żeby ratowali się, żeby wyszli z ciemności i przeszli do światłości, żeby wyznali swoje grzechy jedynemu Panu Bogu, aby poprosili Pana Jezusa Chrystusa, aby zamieszkał w ich sercach, aby się bezwarunkowo oddali Panu Jezusowi i aby przyjęli prawdziwą naukę i prawdziwą wiarę. Bo tak jak sami słyszeliście, Pan Jezus Chrystus powiedział, nikt nie przechodzi do Ojca, do Pana Boga, Ojca, jak tylko przeze mnie. Nie ma innej drogi. Pamiętajcie o tym. Zostańcie z Panem. Błogosławię was wszystkich w imię Pana Jezusa Chrystusa. I do następnego razu. Chwała Bogu. Amen.